Pabianickie Centrum Medyczne wzbogaciło się o nowoczesny aparat U S G do diagnostyki pacjentów. Urządzenie sfinansowano ze środków powiatu pabianickiego.
Szpital, choć z nazwy miejski, tak naprawdę leczy mieszkańców naszego powiatu i czujemy się wręcz zobowiązani do tego, aby móc Pabianickie Centrum Medyczne wspierać. Robimy to od dwa tysiące dwudziestego roku w sposób taki bardziej intensywny, bo od tego roku przepisy prawa pozwalają nam dofinansować Pabianickiego Centrum, Pabianickie Centrum Medyczne jako spółkę. Spółkę ze stuprocentowym udziałem gminy Pabianice.
W imieniu miasta, które nadzoruje funkcjonowanie spółki, jaką jest Pabianickie Centrum Medyczne, za wsparcie podziękował prezydent Grzegorz Mackiewicz.
O wielkości potrzeb Pabianickiego Centrum Medycznego niech chociażby świadczy fakt, że takie urządzenie jak stoi za moimi plecami, to piętnaście podobnych pracuje dzisiaj w Pabianickim Centrum Medycznym. Jest to wielka jednostka z wielkimi potrzebami. Doskonale zdajemy sobie sprawę, jak ułomny jest dzisiaj system ochrony zdrowia, jak niedoszacowana jest służba zdrowia w zakresie przede wszystkim kontraktowania. W związku z tym każda pomoc jednostek samorządowych i jednostek budżetowych jest dla nas bardzo ważna, ponieważ tak jak wspomniał pan starosta, dbamy o pacjentów nie tylko z terenu miasta, nawet nie tyle z terenu powiatu, co w zasadzie z całego województwa do nas pacjenci przyjeżdżają. I w związku z tym bardzo serdecznie dziękuję za to, że od kilku lat możemy liczyć na wsparcie Starostwa Powiatowego w Pabianicach. W szczególności chciałem podziękować za ten gest w momencie, kiedy pojawił się epidemia koronawirusa, bo to pierwszy zakup, kiedy na szybko potrzebowaliśmy respiratory. Powiat pabianicki był jednym z tych, który jako pierwszy odpowiedział na naszą prośbę i takie urządzenie do Pabianickiego Centrum Medycznego wtedy nam zakupił.
Czek na kwotę stu czterdziestu tysięcy złotych, który starosta Krzysztof Habura przekazał prezesowi P C M Witoldowi Olszewskiemu, miał wymiar jedynie symboliczny, ponieważ aparat już został zakupiony i będzie służył pacjentom szpitala.
Znajdujemy się przed oddziałem wewnętrznym drugim, który rocznie przyjmuje ponad tysiąc siedemset pacjentów. Miesięcznie to ponad sto pięćdziesiąt osób, szczególnie z powiatu pabianickiego, ale również z terenu województwa, a nawet spoza województwa łódzkiego. Sprzęt ogromnie potrzebny, tak jak pan prezydent powiedział, w chwili obecnej piętnaście takich aparatów U S G, natomiast nasze potrzeby są jeszcze większe, ale również mamy aparaty, które po prostu służą nam wiele lat, więc ta zmiana jest dzisiaj konieczna.
Nowy aparat U S G, jak wspomniał prezes Pabianickiego Centrum Medycznego, będzie na wyposażeniu oddziału wewnętrznego drugiego.
Jest to podstawowe narzędzie pracy w większości lekarzy różnych specjalności. Pozwala często w bardzo krótki czas zdiagnozować różne patologie, choroby, dzięki czemu leczenie jest szybko wdrażane. Cieszymy się, że pacjenci będą mogli tym nowoczesnym sprzętem być badani, ponieważ tu jest elektronika i ona z roku na rok się w zasadzie starzeje. Wieloletni sprzęt dotychczas używany będzie przez nowoczesny zastąpiony, co pozwoli też w łatwiejszy sposób obrazować patologię różnych narządów jamy brzusznej, tarczycy, szeregu naczyń w kończynach dolnych, szyi. I myślę, że też personel, który będzie z niego korzystał, będzie robił to często i w przyjemny, łatwy sposób, ponieważ ten nowy sprzęt no, jest nowoczesny i daje dużo, dużo możliwości, także bardzo serdecznie dziękujemy za ten dar i będzie na pewno w stu procentach wykorzystany.
W minionych latach, od kiedy, o czym wspominał starosta Krzysztof Habura, przepisy pozwalają na przekazywanie środków finansowych takim podmiotom jak spółka P C M, powiat dofinansował pabianicki szpital kwotą trzystu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Zaproszenie na marsz organizowany przez Koalicję Obywatelską w najbliższą niedzielę pierwszego października w Warszawie, spadek inflacji ogłoszony przez prezesa N B P, zachęcanie do pójścia na wybory. Te tematy pojawiły się na konferencji prasowej zorganizowanej przez Nową Lewicę. Jako pierwszy głos zabrał eurodeputowany Marek Belka.
Najgorsza rzecz to jest nie pójść na wybory. Najgorsza rzecz to się odwrócić tyłem i powiedzieć, mnie to nie interesuje. Albo nie mam na kogo głosować. Co to znaczy nie mam na kogo głosować? Jest tak szeroki wachlarz kandydatów, ich pozycji, ich poglądów, że jak ktoś nie idzie na wybory, to znaczy no, po prostu jest leniem. Albo nie dba o to, czy nie widzi związku między polityką i własnym losem. Wszystkich więc na wybory zachęcam, a za dwa dni ja wybieram się z całą rodziną i z całą ekipą moich przyjaciół na marsz formalnie nazywany Marszem Miliona Serc, ale tak naprawdę to jest marsz po zwycięstwo. I musimy ten, to zwycięstwo osiągnąć. Jeżeli marsz pomoże, a pomoże, To wszystkich serdecznie na ten marsz zapraszam.
Jesteśmy dokładnie dwa tygodnie przed końcem kampanii wyborczej, która jest kampanią brutalną kłamstw ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Ja dzisiaj takie jedno kłamstwo chciałbym tutaj w Pabianicach obnażyć, powiedział poseł Tomasz Trela.
W tej kampanii wyborczej wyjątkowo biorą ludzie udział, którzy brać nie powinni. I takim człowiekiem jest Adam Glapiński, prezes Narodowego Banku Polskiego. Prezes Glapiński, który kręci spoty, prezes Glapiński, który wiesza banery, prezes Glapiński, który wiesza billboardy i prezes Glapiński, który kłamie. Bo prezes Glapiński wczoraj wypuścił spot, z którego wynika, że obywatele, którzy chodzą do sklepu, płacą mniej. Płacą mniej niż płacili. Dlatego ja dzisiaj mam ze sobą rekwizyt. Kupiony dwie godziny temu na łódzkim targowisku. dziesięć jajek. Dwa lata temu za te dziesięć jajek trzeba było zapłacić ponad sześć złotych. My dzisiaj zapłaciliśmy za te dziesięć jajek ponad jedenaście złotych. Panie prezesie Glapiński, gdzie jest taniej? W których sklepach jest taniej? Może to są sklepy, do których idą przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości i oni tak na dobrą sprawę płacą tam taniej. Ale każdy obywatel, z którym dzisiaj rano rozmawiałem, mówi, że jest tylko drożej. Że ta drożyzna jest naprawdę bardzo niepokojąca. Przychodzą ludzie, którzy mówią i pokazują recepty, że nie wykupili sobie trzech recept, bo nie mają pieniędzy na trzy lekarstwa, które zapisał im lekarz, bo jest tak cholernie drogo. To, że Adam Glapiński, Daniel Obajtek, Jarosław Kaczyński dogadali się, że na czas kampanii wyborczej trzeba obniżyć ceny paliw, to my wszyscy wiemy. To, że oni dogadali się, żeby sztucznie pokazać, że inflacja dzisiaj jest jednocyfrowa, to my doskonale wiemy. Ale my też wiemy, że rząd Prawa i Sprawiedliwości za pan brat z tymi wszystkimi swoimi paraekonomistami doprowadzili do tego, że jest cholernie wszystko bardzo drogie. I oni na to recepty nie mają.
Uczestnictwo w wyborach to fundamentalna kwestia, podkreślali kandydaci startujący do Senatu i do Sejmu.
Dziękuję tym wszystkim partiom, ale także i, i, i samorządom, samorządowcom, którzy wiedzą, czym jest Polska, czym jest Polska w Europie. My z tej Polski w Europie nie możemy się dać wypchnąć. Dzisiaj te wybory to są wybory o wyborach, bo musimy to wygrać. Jeżeli nie daj Boże, by, byśmy to przegrali, to nie będzie już wyborów do Parlamentu Europejskiego za chwilę. Przecież tamto towarzystwo nas po prostu z Unii Europejskiej wyprowadzi. Jak nie formalnie, to, to, to faktycznie.
No, yy, gdzie nasza droga wtedy jest? No w drugim kierunku. Sprawdzone standardy już oglądamy w telewizji i to, i to w każdej, <laughs> niezależnie od opcji, co tam się dzieje na wschodzie, więc darujmy sobie te kierunki i trzema drogami dojdźmy do zwycięstwa.
piętnastego października, niezależnie od tego, czy macie osiemnaście lat, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt czy więcej, to wasz głos jest najważniejszy. Przy urnie wyborczej pamiętajcie, nikt wam nie patrzy przez ra-, przez ramię. To wy decydujecie o tym, gdzie postawicie krzyżyk. I ja głęboko wierzę w waszą mądrość i głosowanie zgodnie z własnym sumieniem.
Wierzymy w to wszyscy, że wybory zostaną wygrane przez opozycję i będziemy mogli rządzić w naszym kraju.
Do wyborów zostały dwa tygodnie. Radni miejscy przychylili się do wniosku społeczności Szkoły Podstawowej numer trzynaście, przegłosowując uchwałę o nadaniu hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer trzynaście, znajdującej się na stadionie P T C, imienia Pabianickich Olimpijczyków. Pomysł nazwy wyszedł od Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców oraz Samorządu Uczniowskiego Trzynastki. Jak czytamy w uzasadnieniu wniosku, nadanie nowo otwartemu szkolnemu obiektowi sportowemu imienia Pabianickich Olimpijczyków stanowi wyraz naszej troski o kondycję najmłodszego pokolenia. Olimpijczycy skłaniają bowiem do krzewienia sposobu życia opartego na wartościach wychowawczych, dobrego przykładu, radości z wysiłku, poszanowaniu uniwersalnych i podstawowych zasad etycznych oraz odpowiedzialności społecznej. Pabianice mają swoich olimpijczyków. Jest to cenny kapitał kulturowy, który zasługuje na odpowiednie spożytkowanie. Nic tak nie motywuje do aktywności młodego człowieka, jak świadomość, że tutaj zdobywali swoje umiejętności wybitni sportowcy o międzynarodowej renomie w takich dyscyplinach jak lekkoatletyka, boks, zapasy, koszykówka, szermierka, kolarstwo. Sport uprawiany bez jakiejkolwiek dyskryminacji w duchu olimpijskim, który wymaga wzajemnego zrozumienia w połączeniu z duchem przyjaźni, solidarności i fair play, to doskonały instrument harmonijnego rozwoju pabianiczan. Chcemy, by patronem nowoczesnej hali sportowej służącej rozwojowi młodych mieszkańców naszego miasta byli wybitni sportowcy, medaliści i uczestnicy Igrzysk Olimpijskich. Przypomnijmy, Miejska Hala Sportowa przy Szkole Podstawowej numer trzynaście na terenie P T C została oficjalnie otwarta piętnastego czerwca. To wielofunkcyjny, nowoczesny obiekt przeznaczony do uprawiania kilku dyscyplin sportowych. Znajdują się w niej pełnowymiarowe boiska do piłki ręcznej, koszykówki, futsalu, trzy boiska do piłki siatkowej i cztery do badmintona z nawierzchnią, która spełnia wymogi organizacji zawodów. Hala pod względem technicznym i technologicznym spełnia najwyższe wymagania w zakresie bezpieczeństwa i dostępności, jak i parametrów do rozgrywania i trenowania przez młodzież oraz drużyny seniorskie. Uroczystość nadania Miejskiej Hali Sportowej przy Szkole Podstawowej numer trzynaście imienia Pabianickich Olimpijczyków zaplanowano na dwudziestego października.
Miejskie Centrum Pomocy Społecznej w ramach realizowanego od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku programu pod nazwą Korpus Wsparcia Seniorów proponuje różnego rodzaju pomoc osobom sześćdziesiąt pięć plus, przede wszystkim samotnym i mającym trudności z samodzielnym funkcjonowaniem.
Pierwszy moduł polega na wsparciu ze strony wolontariuszy i tutaj jest szeroka gama wsparcia od pomocy przy dostaniu się do lekarza, do przewiezieniu w odpowiednie miejsce, gdzie senior chce załatwić jakąś sprawę, po wspólnie spędzony czas i tak dalej. Natomiast drugi moduł polega na zapewnieniu tak zwanej teleopieki. A teleopieka polega na tym, iż Miejskie Centrum Pomocy Społecznej zakupiło opaski bezpieczeństwa, które to opaski są wyposażone w odpowiedni przycisk, który pozwala uratować życie seniorowi w, w trudnej sytuacji.
Opaska bezpieczeństwa to tak zwana opieka na odległość, umożliwia wezwanie pomocy w sytuacji zagrożenia. Co istotne, jest bardzo prosta w użytkowaniu.
Opaska wy, wyposażona jest w jeden przycisk. Po przyciśnięciu jego odzywa się z drugiej strony ratownik medyczny z centrum medycznego i w zależności od konieczności pomocy albo pomaga seniorowi zdalnie, albo w ostateczności wzywa karetkę, aby pomóc odzyskać przytomność, czy też pomóc w jakimś innym funkcjonowaniu, w zależności od tego, co się w danym momencie z senior, z seniorem zadzieje.
Z takiej nowoczesnej formy sprawowania opieki mogą skorzystać mieszkańcy Pabianic od sześćdziesiątego piątego roku życia.
Jest osobą, która ma problemy w codziennym funkcjonowaniu, boi się często też być sam w domu, bądź rodzina nie jest w stanie zapewnić mu takiej pomocy całodobowej. Wtedy taka opaska jest bardzo pożądana i przydatna do codziennego funkcjonowania i do uratowania życia.
Aby otrzymać taką opaskę, należy zgłosić się do sekretariatu Miejskiego Centrum Pomocy Społecznej przy ulicy Gdańskiej siedem.
Złożyć formularz zgłoszeniowy z chęcią posiadania takiej opaski oraz załączyć kartę zdrowia. Tą kartę zdrowia wystarczy wypełnić samemu, ponieważ tam trzeba wypełnić wszystkie dane dotyczące chociażby leków zażywanych przez osobę starszą. I na podstawie takiego formularza, takiej karty oraz wywiadu z pracownikiem socjalnym zostaje przyznana taka opaska.
Opaska seniorowi użyczana jest nieodpłatnie w ramach realizacji programu, który trwać będzie do końca tego roku. Ale jak usłyszeliśmy, w przypadku naboru do kolejnej edycji programu na dwa tysiące dwudziesty czwarty M C P S najprawdopodobniej też do niego przystąpi. Jest to doskonała okazja do bezpłatnego obcowania ze sztuką na bardzo wysokim poziomie. Ponadto dostarcza wrażeń artystycznych i jednocześnie edukuje. Mowa o Międzynarodowym Festiwalu Muzyka Świata w Pabianicach. To artystyczne wydarzenie ostatnio miało miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Bardzo się cieszę, że po tej przerwie, oczywiście przede wszystkim pandemicznej, ale również i związanej z klimatami wojennymi, trudną sytuacją w kraju, oczywiście te wszystkie czynniki sprawiły, że festiwal na chwileczkę zasnął.
Ale mam nadzieję, że teraz powolutku się budzi, powraca do Pabianic i bardzo, bardzo się cieszę, że mogę widzów zaprosić już niebawem, czyli w najbliższą niedzielę pierwszego października na inaugurację jedenastej edycji Międzynarodowego Festiwalu Muzyka Świata.
Październikowe festiwalowe koncerty odbywać się będą w weekendowe popołudnia, czyli w piątki o godzinie osiemnastej oraz soboty i niedzielę o godzinie siedemnastej, tradycyjnie w murach kościoła ewangelicko-augsburskiego Świętego Piotra i Świętego Pawła.
Pierwszy na otwarcie festiwalu wspaniali artyści z Czech, jeden z czołowych waltornistów, mogę już powiedzieć nawet świata, nie tylko Europy, ale świata, Radek Baborak, w towarzystwie pianisty Mirosława Sekery.
Oprócz czeskich muzyków wystąpią również inni zagraniczni artyści.
Potem kolejny koncert zagraniczny to będzie recital pianisty ukraińskiego z fantastycznym słowiańskim repertuarem, młody, utalentowany, który koncertuje już prawie po wszystkich salach koncertowych świata. I pod koniec naszego festiwalu odbędzie się kolejny zagraniczny, mezzosopranistka ze Stanów Zjednoczonych, Melody Wilson, w towarzystwie chińskiego pianisty z repertuarem też światowym. Także myślę, że kolorowe dźwięki, kolorowe kraje i różnie, różny repertuar.
Oczywiście w murach zabytkowej świątyni zaprezentują się też polscy artyści.
Z Polski między innymi ukochana nasza harfa <laughs> też się pojawi. Pojawi się również muzyka poważna na wesoło, to ludzie uwielbiają i, i bardzo chętnie na takie, na taki repertuar przychodzą. Oczywiście będzie muzyka barokowa. Z każdego, tak, z każdego obszaru muzycznego będziemy mogli wysłuchać różnych brzmień.
Festiwalowi towarzyszyć będą jeszcze inne wydarzenia, czyli wykłady, warsztaty oraz wystawa, jak również inne koncerty.
Będą to fantastyczne wykłady, na które Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Będzie warsztat taneczny również, afrykańskie wibracje. Będzie warsztat dla dzieci plastyczny. Będą no, wykłady, oczywiście już wspomniałam. I też można zobaczyć fotografię naszej pabianickiej artystki rzeźbiarki, która będzie umieszczona na drugim piętrze w kościele.
Wydarzenia te odbywać się będą w różnych miejscach: Muzeum Miasta Pabianic, Miejskiej Bibliotece Publicznej, Mauzoleum Kindlerów, Pabianickim Centrum Medycznym, Studium Miniforma, Młodzieżowym Domu Kultury oraz po raz pierwszy w Ksawerowie w Gminnym Domu Kultury z Biblioteką.
Zapraszam serdecznie widzów do zaglądnięcia na stronę facebookową festiwalu, do zaglądnięcia na stronę festiwalową w internecie i oczywiście nasze pabianickie media. Tutaj telewizja będzie Państwa pięknie informowała o całym programie. Także bardzo serdecznie zapraszam.
Z programem festiwalu oraz szczegółowym repertuarem artystów można również zapoznać się, skanując kod Q R znajdującym się na plakatach czy ulotkach. Jest to szybka i nowoczesna forma dotarcia do informacji za pomocą telefonu. Wprowadzona została, jak usłyszeliśmy, w zastępstwie papierowych tradycyjnych książeczek.